Witajcie, kochani. Jesteście dzisiaj tutaj, bo Pan Bóg wam coś objawił. Jesteście wierzący, to znaczy, że Pan Bóg musiał wam coś objawić. I skoro Pan Bóg, Duch Święty działa w was, to znaczy, że przyjęliście Ducha Bożego, a nie ducha tego świata. I tutaj czytamy pierwszy list do Koryntian, drugi rozdział, dziesiąty werset. Nam zaś Bóg objawił to przez swojego Ducha. Duch bowiem bada wszystko, nawet głębokości Boga. Bo kto z ludzi wie, co jest w człowieku oprócz ducha ludzkiego, który w nim jest? Tak samo i tego, co jest w Bogu, nikt nie zna oprócz Ducha Bożego. My zaś nie przyjęliśmy ducha świata, lecz ducha, który jest z Boga, żebyśmy wiedzieli, które rzeczy są nam od Boga darowane. A o tym też mówimy nie słowami, których naucza ludzka mądrość, lecz których naucza Duch Święty, stosując do duchowych spraw to, co duchowe. Lecz cielesny człowiek nie pojmuje tych rzeczy, które są Ducha Bożego. Są bowiem dla niego głupstwem i nie może ich poznać, ponieważ rozsądza się je duchowo. Człowiek duchowy zaś rozsądza wszystko, lecz sam przez nikogo nie jest sądzony. Kto bowiem poznał umysł Pana, Jahwe? Kto go będzie pouczał? Ale my mamy umysł Chrystusa. Kochani, czy wy rozumiecie, jakie to są mocne i ważne słowa? Jeżeli Pan Bóg jest w was i Duch Święty jest w was, bo wybraliście, przyjęliście Ducha Bożego, Ducha Świętego, a nie ducha tego świata. Nie jesteście tak jak ci ludzie, którzy przyjęli ducha tego świata. Musicie mieć odwagę w tym, co robicie i wiarę w tym, w czym jesteście. Pan Bóg jest z wami, nie z tamtymi ludźmi. Pan Bóg jest z wami. Czy wy rozumiecie, jaka to jest wielka rzecz? Jaka to jest odpowiedzialność, jaki to jest dar, że Pan Bóg przyznaje się do nas. Jak my szczerze zwracamy się do Niego i nawracamy się i żyjemy w miłości, żyjemy tak, jak On chce, żebyśmy żyli. Zapraszamy, żeby Jego wola się działa i zachowujemy przykazania, jesteśmy w przymierzu. Jak rozumiemy już ten aspekt tego tematu, to musimy przejść krok dalej i zrozumieć, że to, co my rozumiemy, ci ludzie ze świata nie będą rozumieć.
Zwyczajnie nie będą. Jeżeli Pan Bóg nie otworzy, jeżeli taki człowiek nie zaprosi Pana Boga do serca, to taki człowiek nie będzie miał taką samą prawdę, którą wy macie. Prawdę Jezusa Chrystusa. Rozmawiać i rozważać z taką osobą, rozmawiać, żyć z taką osobą, przy takiej osobie, to jest nie zawsze łatwe, bo często tak jest, że tacy ludzie po pierwsze sami odrzucają Pana Boga, Pana Jezusa Chrystusa, a po drugie potrafią jeszcze dręczyć tą osobę, która jest wierząca, która przyjęła Pana Jezusa Chrystusa do serca. Więc tak jak tutaj czytamy, że cielesny człowiek nie, pojm- nie pojmuje tych rzeczy, które są duchowe, które są Ducha Bożego. Są bowiem dla niego głupstwem i nie może ich poznać. Nie może ich poznać. Dlaczego nie może ich poznać? Bo ten człowiek nie przyjął Ducha Bożego, tak? Nie przyjął Pana Jezusa Chrystusa do serca. Człowiek duchowy zaś rozsądza wszystko, lecz sam przez nikogo nie jest sądzony. Kto bowiem poznał umysł Pana? Kto go będzie pouczał? Ale my mamy umysł Chrystusa. Kochani, musimy zrozumieć, że skoro my mamy umysł Chrystusa, Pan jest w nas, to my będziemy przechodzić podobne rzeczy, takie te same rzeczy, które Pan Jezus przechodził, jak był na tej ziemi z nami. Pan Jezus nie był przyjęty przez wszystkich. Nie wszyscy w Niego uwierzyli, nie wszyscy wierzyli w to, co On mówił. Nie wszyscy się zgadzali, w jaki sposób On nauczał, nie zgadzali się, co nauczał, nie zgadzali się z tym, co czynił, co robił, tak? I tak samo będzie się działo z nami i dzieje się z nami. I jestem tutaj, żeby was pocieszyć i powiedzieć, że to jest normalne i że każdy wierzący człowiek to przechodzi. A szczególnie dzisiaj chciałabym porozmawiać o rodzinie. Pan Jezus powiedział, że On nie przyszedł na ten świat, żeby przynieść pokój. On tutaj przyszedł, Pan Jezus tutaj przyszedł, żeby być sprawiedliwym. Także jak to wygląda? Tak samo jak wychodzimy w świat, w miasto, my stoimy i jesteśmy z Panem Bogiem, ale wokół nas jest pięć osób, dziesięć, pięćdziesiąt, sto, pięćset osób stoi wokół nas, obok nas.
którzy totalnie nie znają Pana Jezusa Chrystusa, totalnie nie wierzą, nie przyjęli Pana Jezusa Chrystusa do serca. Tak samo to wygląda w naszych rodzinach. Ty możesz być jedyny, który się nawrócisz w swojej rodzinie. Może tak być. To jest jedna opcja, tak? Bo też może tak być, że niektórzy z rodziny, tak, z, z waszych rodzin ludzie się nawrócą poprzez wasze świadectwa, tak? Jak zobaczą, jak Pan Jezus, jak Duch Święty działa w waszym życiu, to te osoby mogą się nawrócić. Ale trzeba tutaj prawdę mówić i powiedzieć, że często tak jest, że tak nie jest <laughs> po prostu. Nie jest tak, że całe rodziny się nawracają. Nie jest tak, że żona się nawraca i mąż razem z nią, albo mąż się nawraca i żona razem z nim. Po prostu Pismo o tym mówi i po coś to jest. I to jest właśnie ta cała próba, którą przechodzimy na tej ziemi. Pan Bóg nas sprawdza, bo Pan Bóg nie chce, żeby znowu kolejny raz była taka sytuacja, tak jak była z szatanem, tak, z wrogiem. Gdzie niby wszyscy mówią, że wierzą, a okazuje się, że jest problem i ten problem staje się większym problemem, ponieważ, tak jak Pan Jezus mówi, trochę zakwasu idzie na cały chleb. Także Pan Bóg nie chce znowu mieć takiej sytuacji, już to raz przychodził i On tego nie chce. Dlatego jest ta wielka próba na tej ziemi. I dlatego nie każdy, nie każdy będzie szukał Pana Boga i nawet ludzie, którzy będą szukali Pana Boga, to też nie przejdą wszystkie próby. Jak zostaną wypróbowani w ogniu, to nie przejdą, odpadną. Ponieważ tylko ci, którzy są szczerzy w sercu i którzy naprawdę kochają Pana Boga, zostaną. Więc co my możemy zrobić, jak my się nawracamy, ale nasza rodzina jest uparta? Nasza rodzina nie chce tego słuchać. Nasza rodzina totalnie nie rozumie, co się dzieje z nami. Bo tak jak czytaliśmy przed chwilą, ci ludzie nie pojmują, w ogóle nie rozumieją, co jest z Ducha Bożego, tylko żyją tym światem i nie, nie są w stanie tego zrozumieć. Pierwsza rzecz, modlić się o te osoby, modlić się za tą rodzinę. Świadczyć, tak? Mówić o, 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 o tym, jak Pan Bóg działa w waszym życiu. I rozmawiać. Rozmawiać, rozmawiać z rodziną. Jak ona jest otwarta i chce słuchać, to jak najbardziej rozmawiać, głosić Ewangelię, głosić Pana Jezusa Chrystusa i właśnie dzielić się świadectwami.
Ale gdy te osoby są uparte, nie rozumieją, oskarżają was, bluźnią, nie wiem, kłamią, obrażają was. Jedyne, co zostaje, to jest modlitwa i nic nie robić na siłę. Nic nie robić na siłę. Bo jeżeli coś się w nich tli, to Pan Bóg wie o tym i Pan Bóg wie, i Pan Bóg wie najlepiej, co z tym zrobić. My mamy być jak najbliżej Pana Boga i słuchać Jego głosu, żeby On mógł kierować nami, żebyśmy mówili nie to, co jest ludzkie, nie to, co jest z nas, tylko to, co jest z Ducha Bożego. Więc jeżeli chcecie już tak bardzo rozmawiać, rozważać z tymi ludźmi, nawet gdy cię obrażają, bo uznajecie, że to w ogóle was nie dotyka, bo ważna jest tylko wola Boga yy, i wasza relacja z Panem Bogiem i zdecydowaliście, że to was nie będzie dotykać, bo to jest cielesne i ci ludzie, i rozumiecie, że ci ludzie nie są nawróceni, więc to was nie będzie dotykać, okej. To módlcie się, żeby Pan Bóg pomagał wam w tych rozmowach, żeby to, żeby nic z tego nie było od was, żeby nic z tego nie było ludzkie, tylko żeby to był właśnie umysł Chrystusa w nas. Żebyśmy mówili z wielką mądrością. Wiem, że są różne sytuacje. Ludzie przechodzą różne tragiczne, tragiczne sytuacje w rodzinach. Przez jakiś czas może to tak wyglądać, że cały świat się wali, wszystkie relacje są popsute. Możecie mieć taki żal, ale to jest nieważne. Chcę wam powiedzieć, żebyście odrzucili właśnie takie emocje jak żal, które was po prostu dołują, które was nie zbliżają do Pana Boga, tylko powodują to, że siedzicie ciągle w tych myślach, ciągle w głowie, ciągle rozmyślacie, że może tak by było lepiej, albo tak by było lepiej, może bym nie... W ogóle po co mi, po co mi te nawrócenie, po co mi Pan Bóg? Musicie to ucinać od razu i zamieniać to na pozytywne myślenie i czytać Słowo Boże, bo Słowo Boże nas pociesza i jest po to tutaj z nami. Ta, po, po to jest dostęp do Słowa Bożego, żebyśmy mieli wsparcie przez Pana Boga, tak? Żebyśmy się czuli, że Pan Bóg jest z nami obok nas. Że przechodzi to, co my przechodzimy i że, że jest cały czas przy nas. Przede wszystkim Pan Bóg nas pociesza. Pan Bóg wiedział od początku, jak nas pocieszyć właśnie, gdy, gdy będziemy przechodzić właśnie takie ciężkie, rodzinne sprawy. Więc przejdziemy, najlepiej jest przeczytać cudowne słowa Pana Jezusa Chrystusa. Przejdziemy do Mateusza dwanaście, czterdzieści sześć. A gdy on jeszcze mówił do ludzi, jego matka i bracia stanęli przed domem, chcąc z nim porozmawiać. I powiedział mu ktoś: oto twoja matka i twoi bracia stoją przed domem, chcąc z tobą mówić. Lecz on odpowiedział temu, który mu to oznajmił: któż jest moją matką i kto to są moi bracia? A wyciągnąwszy rękę ku swoim uczniom, powiedział: oto moja matka i moi bracia. Kto bowiem wypełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie, ten jest moim bratem i siostrą i matką. Więc wracamy do Koryntian, gdzie widzimy, widzimy to normalnie, jasno to widzimy, że ten, który ma Ducha Bożego, a nie ducha tego świata, ten właśnie wypełnia wolę Boga. I ten, który wypełnia wola, wolę Boga, jest twoją siostrą, bratem, matką, ojcem, przyjacielem. To jest twoja rodzina. Oczywiście w tym fragmencie jest jasne, że Pan Jezus miał rodzinę swoją, tak, cielesną. I pewnie też, i też pewnie tak było, że niektórzy też, tak, że to była duchowa rodzina. Ale Pan Jezus to mówił po to, żeby nas pocieszyć, bo Pan Jezus wiedział, że są takie rodziny, które są rozbite totalnie, bo niektórzy chodzą za, za Panem Bogiem, a niektórzy nie. I Pan Jezus chciał nas pocieszyć tutaj i powiedzieć, że kto wypełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie, ten jest moim bratem i siostrą i matką. Kochani, czy wy to widzicie? My jesteśmy rodziną z Panem Jezusem Chrystusem, z, z Panem Bogiem. My jesteśmy rodziną z Panem Bogiem. Czego możecie więcej chcieć niż Pana Jezusa, niż Pana Boga? To nie jest, to nie jest taki Bóg, który, którego mamy się tylko bać i bać i bać. Nie. Pan Bóg chce, żebyśmy się zbliżyli do Niego, żebyśmy mieli realną, prawdziwą relację z Nim. Pan Jezus nam tutaj mówi, że my jesteśmy Jego rodziną, gdy wypełniamy Jego wolę. Jakie to jest, jakie te słowa są cudowne.
Pan Jezus Chrystus jest waszym Panem, ale jest również bratem, jest również przyjacielem. Rozmawiajcie z Nim, rozmawiajcie z Panem Bogiem. Budujcie tą relację. Trzeba, trzeba koniecznie w tą relację wlewać miłość i czas. Poświęcić właśnie Panu Bogu ten czas, który niestety, ale nasze cielesne rodziny odrzucają. Pan Jezus kocha, Pan Bóg kocha nasze rodziny, kocha każdego człowieka. Ale jak ktoś jest uparty i nie chce, nie chce, nie chce Pana przyjąć do serca i nie chce sw- swoje życie oddać, żeby Pan Bóg mógł zmienić, odmienić to życie, nic nie zrobicie, kochani. Cieszcie się i dziękujcie Panu Bogu, że tak cudownie to wszystko wymyślił, tak cudownie zaplanował, że, że błogosławił nam czymś takim. Pan Bóg nie musiał nas wszystkich połączyć, On nie musiał w ogóle nas połączyć z Nim, ale On tego chciał od początku. On chciał, żebyśmy zgodnie żyli z Nim i żeby, żeby On był z nami i żebyśmy my byli z Nim, tak? Tak bardzo jak On uwierzył w nas, gdy nas stworzył i nas pokochał, bo nie było opcji, żeby nas nie kochał, gdy nas stworzył. On wierzył w nas. On wierzył w nas. Tyle w nas wierzył, że nas stworzył. Tak samo chciał i chce dalej, żebyśmy też wierzyli w Niego i żebyśmy mieli tą relację cudowną z Nim. Więc tak, kochani, wiem, że to boli, wiem, że to są nieprzyjemne sprawy, wiem, wiem, że to może być ciężkie dla niektórych, ale odrzućcie to wszystko, zostawcie to wszystko, oddajcie to wszystko Panu Bogu i zobaczycie, że Pan Bóg was po pierwsze zbliży was do siebie, po drugie nie zostawi was, tak. Pan Bóg wam da duchową rodzinę, Pan Bóg wam przyśle cudowne osoby. Tylko musicie być zawsze szczerzy z Panem Bogiem, z Panem Jezusem Chrystusem. Pamiętajcie, że wy macie umysł Chrystusa i wy jesteście rodziną z najcudowniejszym Bogiem i to powinno wystarczyć. Przytulam was wszystkich z Panem Bogiem.